Bardzo serdecznie witamy Was na kolejnej minutce ze słowem dla dzieci, którą dziś, na dzisiejszą niedzielę przygotowała Tosia
I siostra Ewelina.
Kochani, chcemy razem z Wami podzielić się Ewangelią z niedzieli, która jest bardzo piękna, bardzo prosta. To jest fragment z Ewangelii Świętego Łukasza i zanim o niej opowiemy, to proszę Ciebie, Tosiu, przeczytaj ją.
Jezus przyszedł do pewnej wsi. Tam niejaka niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przys- przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tak mało, albo tylko jednego. Maria y, obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Dziękuję Ci bardzo. Jak słyszeliście, ta Ewangelia naprawdę jest bardzo taka i miła dla ucha, i prosta. I zanim o tym, co tam Pan Jezus zostawił dla nas szczególnego, to Tosiu, proszę Cię, opowiedz może tak króciutko jeszcze własnymi słowami.
To, że y, Maria cały czas słuchała Pana Jezusa jako właśnie ważną osobę, a Maria mimo to, znaczy Marta mimo to, że y, Pan Jezus o nic nie prosił, chciała wypaść jak najlepiej i cały czas przynosiła mu coś i jeszcze potem miała pretensje do Pana Jezusa, żeby coś powiedział Marii, żeby mu pomogła, żeby jej pomogła.
Tak, jak ja y, y, słyszałam to słowo, y, Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. Jak usłyszałam te dwa zdania, to zaraz mi się przypomniały takie, y, takie kłótnie rodzinne, szczególnie między rodzeństwem. Ty masz, Tosiu, jeszcze bardzo małą siostrę, więc jeszcze chyba tych dyskusji nie ma, ale wyobrażam sobie, że w waszych domach, bo w moim też tak było dawno temu, kiedy rodzeństwo między sobą rzeczywiście się spiera o to, nie?
Mhm.
Kiedy jedno dziecko może gdzieś pójść, nie wiem, na, na rower z kolegą, z koleżanką, a to, a to drugie ma obowiązek sprzątnąć, bo czegoś nie dopełniło wcześniej pewnie dlatego i mówi: mamo, dlaczego ona mi nie może pomóc, albo dlaczego ja muszę wynosić te śmieci, ona tego nie zrobi, albo on tego nie zrobi. Myślę, że wy doskonale znacie tę sytuację ze swojego życia. No i ciekawe jest, co Pan Jezus robi, jakby jak reaguje na tę na tą taką pretensję Marty, nie? I co on odpowiada Marcie?
Właśnie Marcie odpowiada to, żeby Mm, Właśnie Marcia odpowiada, żeby to właśnie, że to Mar- Maria wybrała tą dobrą ścieżkę, bo mogła pomóc, ale usiadła przy Panu Jezusie i jakby słuchała Jego jako ważnego gościa.
Mhm. Mhm. Czyli Pan Jezus pochwalił Marię.
Tak.
Marta myślała, że Pan Jezus jakby obroni ją i wstawi się i powie: Mario, ty też coś zrób. A on wręcz odwrotnie powiedział: ale Marto, robisz piękne rzeczy, nie?
Mhm.
Ty się troszczysz o wiele, bardzo się niepokoisz o wszystko, o wszystko i to pewnie jest też piękne, było to też ważne dla Jezusa, ale Maria wybrała coś jeszcze piękniejszego, nie? Ja wczoraj zajrzałam do takiego komentarza, przygotowując się do, do tego spotkania z wami przy tej Ewangelii i zaskoczyło mnie takie jedno zdanie, że rzeczywiście ja teraz zwróciłam na to uwagę, kiedy sama czytałam, jest takie zdanie: Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. My zwracamy często słowo, uwagę na słowo najlepszą, a w tym komentarzu było podkreślone słowo cząstka, czyli Maria też nie zrobiła wszystkiego dla Pana Jezusa, ona tylko cząstkę zrobiła, usiadła przy nim, nie?
Tak. Tak.
Słuchała, było to miłe Jezusowi. Marta wybrała inną cząstkę i w sumie,
Też była dobra.
czyli kiedy jest tak najlepsze, kiedy jest ym, y, jakby, co jest najlepszego z tych postaw tak naprawdę? To czy to?
Że i jedna, i jedna i druga zrobiła dobre dla Pana Jezusa.
Właśnie. Czyli y, tak naprawdę to, to obydwie cząstki dają całość.
Tak.
Mamy i sobie pomagać, i służyć Jezusowi też, ale mamy też usiąść przy Nim, tak?
Mhm.
I co robić?
Go słuchać.
Słuchać, rozmawiać z Nim, nie? Mamy kiedyś, mamy czasami taką możliwość, Tosiu, rozmawiać z Nim?
Najczęściej w niedzielę, kiedy możemy wtedy usiąść i y, na, przyjść na Eucharystię i wtedy z Nim porozmawiać szczerze.
To jest taki czas w tygodniu. Aha. Mhm. Tak. No to jest... Rzeczywiście ten dzień niedziela to jest taki dzień, kiedy po całym tygodniu takiego krzątania się jak Marta, możemy zamienić się w Marię, usiąść przy Jezusie, odpocząć, posłuchać i powiedzieć Mu to, co leży nam na sercu, nie?
Tak. I go posłuchać. Tak.
Tosiu, no to jutro jest niedziela. To mamy taką okazję, nie? Być Marią. Pewnie mamy wiele okazji, także w wakacje, do tego, żeby się krzątać, więc życzymy Wam też takiej chwili wytchnienia przy Panu Jezusie i tym małym, i tym większym. Czasami kto im bardziej dorosły, tym więcej tego krzątania się, ale od małego uczmy się tego, że są takie i dni, i chwile, kiedy dobrze jest być taką Marią. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiamy. Dziękujemy za to spotkanie. Życzymy Wam pięknej niedzieli i pięknych następnych tygodni wakacyjnych. I pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie, szczególnie, Tosiu, kogo pozdrawiam?
Wszystkie dzieci.
Skąd?
Z Winowa i nie tylko.
I, i nie tylko. Wszystkich, którzy słuchają, oglądają, dzielą się Słowem Bożym i posyłają to dalej. Szczęść Boże, pozdrawiamy.
Z Panem Bogiem.